Witamy. Oto serwis informacyjny PMP strony postęp.org oraz stacji PostępTV. Przedstawiamy informacje z perspektywy klasy robotniczej i warstw wyzyskiwanych w systemie kapitalistycznym. W naszym serwisie mówimy, jak naprawdę jest. W serwisie PMP zobaczycie m.in. takie wiadomości, które nie są przedstawiane przez jakiekolwiek burżuazyjne i kapitalistyczne media w Polsce. Jesteśmy niezależni, niewygodni dla burżuazji i zawsze mówimy prawdę. Wiadomości z kraju. Ceny skupu porzeczek są rekordowo niskie. Przetwórnie oferują obecnie jedynie 70-80 groszy za kilogram owoców. Jest to cena zdecydowanie poniżej kosztów produkcji, które wynoszą ponad 1,50 zł za kilogram. Polska jest największym na świecie producentem czarnych porzeczek i najważniejszym ich dostawcą na rynki międzynarodowe. Produkujemy około 57% czarnych porzeczek w skali Europy i blisko 53% w świecie. Dla porządku dodać należy, iż podobnych problemów nigdy nie mieliśmy w czasach socjalizmu w Polsce przed 1989 rokiem. Jedynym wyjściem dla rolników pozostaje zrzeszanie się w socjalistyczne spółdzielnie produkcyjne, które zapewnią rolnikom godne życie. Sojusz zaś z klasą robotniczą pozostaje dla polskich rolników jedyną szansą na skuteczną walkę o wyzwolenie w przyszłości spod kapitalizmu i wywalczenie w Polsce, a także na świecie ustroju sprawiedliwości społecznej, jakim pozostaje socjalizm. Środowisko Partii Zielonych, Młodych Socjalistów, Polskiej Partii Socjalistycznej oraz innych pomniejszych podmiotów socjaldemokratycznych skompromitowało się w oczach opinii publicznej. Z inicjatywy aktywistów tych organizacji odbyła się tchórzliwa nagonka na organizatorów wystawienia w Polsce niezależnej opery autorstwa Kim Ir Sena. Autorzy nagonki posunęli się nawet do wysunięcia kłamliwych zarzutów pod adresem organizatorów tego przedstawienia. Wystosowali oni też list otwarty, pełen kłamstw i antykomunistycznych argumentów. Postępowa opinia publiczna w Polsce zareagowała jednak na ich paszkwil oburzeniem i zdemaskowaniem ich kłamstw. Chciwość kapitalistycznej firmy przyczyniła się do kolejnej katastrofy lotniczej. Samolot, którym maksymalnie mogło lecieć 10 osób, przeładowany był do granic możliwości. Leciało nim aż 12 osób, z których w wypadku zginęło 11. Jedna osoba uratowana z wraku samolotu przebywa w szpitalu w Częstochowie. Do wypadku doszło pod Topolowem w pobliżu Częstochowy. Samolot Piper Navajo PA-31 należał do firmy organizującej skoki spadochronowe dla klientów indywidualnych. Z nieznanych do końca przyczyn samolot spadł na ziemię niedługo po wystartowaniu. Wiadomości ze świata.
Lotnictwo faszystowskiego rządu w Kijowie, rządu Ukrainy, przeprowadziło kolejne naloty na obiekty cywilne, głównie mieszkania, szpitale oraz szkoły, na obiekty wojskowe oraz administracyjne na terenie Doniecka oraz Ługańska i pozostałych miejscowości Związku Republik Ludowych. Mieszkańcy Donbasu i Doniecka zorganizowali wiec poparcia dla antyfaszystowskiego ruchu oporu w swoim kraju na wschodzie i południu Ukrainy. W demonstracji wzięło udział blisko 4000 osób. Na wschodzie Ukrainy codziennie giną niewinni ludzie, a na zachodzie kraju rozpętany został neofaszystowski terror. Kilka dni temu nielegalny rząd kijowski ogłosił nawet zakaz działalności Komunistycznej Partii Ukrainy. Nigeryjczyk Mubarak Bala został osadzony w szpitalu psychiatrycznym tylko i wyłącznie z tego powodu, gdyż wcześniej zadeklarował on swój ateizm. Odzyskał on niedawno wolność, ponieważ jeszcze do niedawna był zamknięty w szpitalu psychiatrycznym z inicjatywy własnej rodziny. Powodem było ogłoszenie przez niego apostazji. Jego konserwatywna rodzina nie mogła zrozumieć jego zachowania, więc postanowiła fałszywie oskarżyć go o chorobę psychiczną. Na zdominowanej przez fanatyków religijnych północy Nigerii prześladowania oraz terror wobec osób niewierzących nie jest niczym nowych. Lokalne władze stwierdziły nawet, iż życiu Mubaraka nadal grozi niebezpieczeństwo ze strony fundamentalistów religijnych. W Grecji zorganizowany został dwudniowy festiwal antyimperialistyczny. Pomysłodawcą oraz organizatorem jest sojusznicza organizacja PMP, czyli Komunistyczna Młodzież Grecji, KNE. W festiwalu udział wzięło kilka tysięcy młodych Greków, którzy podczas dwóch dni jasno i wyraźnie pokazali całemu światu, iż imperializm nie jest mile widziany w ich kraju. Młodzi komuniści Grecji stwierdzili, iż nieważne, czy imperializm jest amerykański, grecki, czy jakikolwiek inny. Kapitalizm w fazie imperializmu pozostaje zabójczy dla klasy robotniczej, bez względu na jego reakcyjny kierunek. Wiadomość z ostatniej chwili. 15 krajów członkowskich Unii Europejskiej zmuszonych zostało zwrócić do budżetu w Brukseli ponad 57 milionów euro. Polska zwrócić ma aż 5 milionów 840 tysięcy euro. Komisja Europejska zdecydowała, iż pieniądze zostały nienależnie wypłacone. Burżuazyjne media w Polsce niezbyt przychylnie przyznają się do faktu, iż nasze członkostwo w Unii Europejskiej przynosi Rzeczpospolitej więcej szkód niż pożytku. Polski ruch robotniczy jednak, w tym PMP, przytomnie zauważa fakt, że Unia Europejska dofinansowuje kraje członkowskie tylko i wyłącznie po to, aby tym skuteczniej konkurować na rynkach międzynarodowych z USA, Japonią, Rosją i innymi państwami. Wszystko to zaś odbywa się kosztem obniżania standardów pracy i płacy klasy robotniczej państw członkowskich. To był serwis informacyjny strony Postęp.org, Postępowej Młodzieży Polski oraz stacji PostępTV.
Mamy nadzieję, że czas spędzony z nami nie był czasem straconym. Zapraszamy Was wszystkich za kilka dni. Dziękuję bardzo za uwagę.